Za nami trzysetna edycja parkrun Tczew, podczas której organizatorzy próbowali pobić rekord frekwencji parkrun Polska. Biegacze tłumnie zgromadzili się na Bulwarze Nadwiślańskim w sobotę trzynastego maja. Dopisała pogoda, frekwencja i dobre humory.
Parkrun Poznań też się melduje.
Rekord udało się pobić.
Bo już czasu naprawdę nam zaczyna brakować.
W biegu wzięło udział blisko tysiąc osiemset biegaczy.
Jest sobota, jest parkrun, nie inaczej jest z dzisiejszego poranka. Spotykamy się na trzysetnej edycji parkrun Tczew i mamy nadzieję, będzie to nowy rekord parkrun Polska. Wiele lokalizacji nas tu zasiliło, wiele osób przyszło, także cieszymy się niezmiernie i pamiętajcie, bez względu na porę roku, na porę, na pogodę, jesteśmy w każdą sobotę o dziewiątej, aktywnie rozpoczynamy weekend. Parkrun to nie wyścig, parkrun to, to nie bieg, parkrun to aktywność na świeżym powietrzu.
Powodzenia, do zobaczenia na mecie.
Serdecznie zapraszamy w każdą sobotę o godzinie dziewiątej, Bulwar Nadwiślański.
Tylko pięć kilometrów, dobrej zabawy, dobrej aktywności, słoneczka.
Parkrun odbywa się nad Wisłą w Tczewie cyklicznie w każdą sobotę.
Wszystkiego dobrego dla was. Widzimy się na mecie. Brawo wy!
Pięciokilometrową trasę można przebiec, ale liczy się też trucht, przejście z kijkami czy zwykły spacer.
Brawo wy! Jesteście najlepsi. Bez was by się to nie udało. A jak tak szybko policzyłem, to trochę nas jest, myślę. Myślę, że damy radę dzisiaj. Damy radę naprawdę. Znaczy wy dacie radę. Ja wam kibicuję, nadzoruję. Do zobaczenia na mecie. Widzę, że taktyka jest różna. Jedni śmigają, drudzy maszerują i o to chodzi, by wspólnie, aktywnie rozpocząć weekend. Są szkoły, kluby, placówki. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich uczestników, tak jest, i czekamy na was. Jedna Ela biegasz i dobrze, cześć. Fajnie, że jesteście, i Krzysztof jest, i,
Ale szybciej! No ja się nie spieszę dzisiaj, jeszcze się przywitam.
i Stanisław, i Sławomir, i wszyscy, i pani dyrektor pierwszego L O. Serdecznie witamy z młodzieżą, tak jest. Przykład idzie z góry i o to chodzi. I piąteczka też jest. No piąteczka to już jest na stałe z nami i zawsze w licznej grupie. Kto jeszcze, kogo jeszcze pozdrowić? Drugie Elo, dzień dobry, witamy serdecznie. Jest i Grzesiu, Grzesiu Główczewski jutro będzie biegał. Jest Jagoda Grześkowiak. Jest Jona, panie Michale. Brawo, Jagoda. Pozdrawiamy serdecznie, o jak tam miło. Tak jest, parkrun jest dla wszystkich, bez względu na kondycję fizyczną, na sprawność fizyczną. Jest sobota, jest parkrun, jest Maciek, jest ekipa. Wczoraj osiemnastka, dzisiaj na parkrunie, tak jest. Nie ma to jak przewietrzyć głowę, Maciuś. Cieszę się, że jesteście dziewczyny. E, a my pięknie widzimy, jak ta rzeka uczestników parkrun Tczew płynie do Strugi Słupkowskiej i za chwilę z powrotem.